Już wiemy, że umiesz śpiewać.
<laughs> Jakaś.
KPP.
No a ty co?
Nigdy już. Nie wytrzeźwieję.
Ej, tu wiemy. Ej, chodź tu.
No.
Wiesz, co się stanie, jeżeli poukładamy tego gościa?
I don't know. I chyba ta część była tym. Co za tym? Układaj sobie go.
Patrz. A?
Ty, dobre, ja nie pamiętałem tego.
Ja normalnie grałem to 5 lat temu i pamiętam.
A 5 lat temu. Nieważne, że to było lat temu. Dobrze.
Nie, ja rok temu tej gry nie miałem.
Miałem.
Nie,
3 dni temu też grałem.
nie, bo jej kuzynowi już 5 lat nie oddali.
Ale kurczę.
Dostał ją na gwiazdę. Ej, tu jest...
Po brzuszku czuję, że jednak trzeba było zjeść to śniadanie.
Włazimy tam do tego czegoś?
No, trzeba.
Geronimo.
<laughs> A powietrze, kurna, nie trzeba. <laughs> Jaki ładny.
W twoim typie.
Jak tak robię, znaczy słuchaj, taki dźwięk taki, to znaczy, że wija się.
Dobra, Kenisz.
To coś w moim typie, dajmy sobie spokój już czas razem.
A może zrobimy teraz ten...
No.
Pauzę i będziemy kręcić następny odcinek, bo ten już jest trochę długi.
No i tu nie ruszaj tego mikrofonu!
Aha.
Ja zbiję go dużo razy.
<laughs> Dobra.
Co za typ, ja nie mogę.
To dajemy tą pauzę?
Co ty? Przecież my mamy teraz limit. Znaczy bez limitu.
No ale co, będziemy dawali części po 2 godziny?
No a czemu?
Patrz, jaki ładny staczek.
Czemu by nie?
Patrz, 4 części złożyłem. <laughs> Idziemy do restauracji.
Nie, kontynuuj. Póki jeszcze nie zamdlałem. Właśnie tak spada to ciśnienie. Ucieczka z Naboo, dobra, escape.
Tego się nie czyta. Przydałoby się ściągnąć drugą część.
No, to jeszcze to nie.
Pomysł jest fajny.
To ja tak myślę, że pierwsze trzy misje będziemy nagrywać, wiesz?
No.
Po trzy misje i sens.
Pauza. Zmontujemy to, wyślemy.
Ciekawe, czy będzie słuchać. Myślę, że lepiej, żeby nie było słuchać teraz tutaj puszcza, bo ja bym wstawił na filmiku.
Ej, albo to nie jest.
Ej, ja nie chcę nim być.
Ej, albo to nie jest ten. Albo to nie jest. O, to jest Obi-Wan. Bo oni jeszcze nie mają Anakina. A w ogóle nie wiem. Się nie...
Kopię go.
<laughs> Się nie znam. Dobra, idziemy. A może chcesz być księżniczką?
Mój ziom mnie kopie. Ja chcę być murzynem.
No...
<laughs> A jesteś księżniczką!
Czekaj!
Jak zawsze. Jak zawsze. Czekaj, ja teraz sobie będę strzelał.
A czekaj, a ja strzelam jakimś...
Ja też strzelam. W ciebie.
A ja strzelam jakimś zielonym fajnym glut.
<laughs> Kurczę, głupie to jest.
A to moi są.
Wolę Jedi'a.
Nie, nie muszę być księżniczką, ja nie chcę.
<laughs> Tak się właśnie urodziłeś. <laughs> Musisz takim zostać. Rozwalam drzwi, a z tego latują klocki. Dobra, chyba tu... Nie, to twoja umiejętność, moja też?
Ha! A.
Jak to zrobiłeś H?
No nie, nacisnąłem to, co odpowiada za moc.
No to H.
Haspin. Rób.
Hak z tym?
Co?
<laughs> Hak z tym.
<laughs> No. Ej, mój niebieski klocek.
Tak, nawet go nie widziałem specjalnie ciebie, ale że mi przypomniałeś, to go wziąłem. Serc nie mam, serc nie mam, serc nie mam.
A to
Zapominam, czym się skacze i mi się mylą te przyciski atakiem. Dupy. Ej, nie!
<laughs> Dobra, sorry.
Bo już nie mam życia, na pewno no.
To dajcie zabijemy się znowu.
Weź kasę stracę.
To potem można ją odzyskać. O, masz serduszko.
Dobra, już mam pełno.
O, czekaj, to można... A, patrz, patrz, patrz! To można rozwalić.
Ja chcę eszyk. Może nie, może trzeba stanąć na tym, wiesz?
Jednak nie można.
Bo...
Dobra, idę sobie. Chodź.
Dobra, idę z tobą. W końcu jesteś laską.
Co?
W końcu jesteś laską. <laughs> Idę za tobą. Wiem, że to zabrzmiało dziwnie.
Ej, ale tutaj chodź na...
<laughs> Chodź tutaj.
No chodź tu, bo to jest coś fajnego.
No chodź tutaj, żeż kurczy synu, wrócimy tam.
Mi się tu podoba. Raczej nie.
Uparta laska.
<laughs>
Wkurza mnie trochę ta kamera. Nie mogło być podzielonego obrazu?
Dobra. To jest... Jaka będzie następna gra?
Co?
Którą byśmy nagrali?
No, na razie to musimy skończyć, patapiania to będzie długie.
Oj, zdechłem.
Naszymi umiejętnościami, szczególnie swoimi.
<laughs>
A this is Sparta. Mnie to cieszy, to jest takie namierzanie celowe. Strzelam byle gdzie, a trafiam. Ja ci coś zrobię. Ja ci coś zrobię. Się śmiesz w dodatku jak jakiś down, nie?
Krzywda?
A nie no, sorry, z tego się nie śmieję.
Pamiętasz coś? No, kiedyś nagrywałeś odcinek z Minecrafta i mówiłeś, nie śmiejmy się z dziećmi z Downem.
No, ale przyzwyczajenie, no.
<laughs>
Szkoła, koledzy. No kurczę, nie moja wina, że ja się w takim towarzystwie obracam.
Jeden kolega, wiem.
Ej, tam była część!
Wiesz, który...
Kurde, wracamy się.
Wracamy?
Tak. To była część.
Gdzie?
Tutaj na górze, patrz, cofnijmy się. Wiem, że jak przechodziłem tutaj. O, kamera idzie. No fuck.
Dobra, chodź.
Nie, wiem, że tu była część.
Może ty już to będziemy. Pójdziemy po tym czymś.
O, widzisz? Tutaj kamera boku była.
O, widzę, widzę.
Dobra. To chyba ten musi być wysoko skaczący.
Dobra. A.
Ale to i tak wiem, że tam była jedna.
Dobra.
No nie kit z tym.
Dobra, powiedział, ale to jest niecenzuralne, co z tym jest.
Hak z tym.
<laughs>
No mamy haki, no to hak z tym. Teraz to ja mu... <laughs> Sorry, mój brat. Zajebiście, że coś widzimy. <laughs> Ty, zrobimy player, jak chce się.
Ja.
No!
<laughs> Mam twoją...
<laughs> Moje pieniążki!
Spierdalaj. <laughs> Ja nic nie wiem.
A przykleić to nie musisz, to może małe dzieci będą oglądać, no.
Małych dzieci. Wiesz, ja mam coś o małych dzieciach bym powiedział. Ale wolę nie.
Dobra, idziemy tu. Postacie z blasterami mogą strzelać do celu. A, można wejść. Pozwalam ci.
Sugerujesz coś?
<laughs> Nie. O, ja...
Ui. Aha, fajnie. This is Sparta.
Aj, a chcę być w tym. Nie chcę być dziewczynką.
Można się zamienić? No, chyba można.
A!
Dobra, będę nadal tym typem z blasterem.
Podoba ci się?
Podoba ci się?
<laughs>
<laughs> Nie, dzięki.
Ale bo wiesz, że chcesz kogoś, kto umie strzelać.
No chcę, ale ja wolałbym droida. Znaczy nie droida, tylko tego.
Klona?
Klona.
No ale sorry, my jesteśmy w pierwszej części, klony jeszcze klonów jeszcze nie wynaleźli. A czekaj, tu musi do tego, musi...
To już nie chcę pierwszej części. No wiem!
Dobra.
No ba.
<laughs> Nie wiem, nie.
Dobra, to celowo. Chcę tak w ogóle.
No.
<laughs> Jak mi się to podoba. Ej, dawaj. Ja wiem, że ja muszę tylko strzelać. O, jedno trafiłem. Chodź tutaj. Ja muszę postrzelać. Nie mówię na to mówię. No bez jaj. Dobra, nie.
No.
Tam jeszcze chyba było coś takiego. Chodź tutaj, a nie. Dobra. Ja to biorę. Znaczy ja to nacisnę. I po co to? <laughs> Po krótkim cięciu, problemach technicznych.
No, musieliśmy drugi raz tą misję robić.
Ale zrobiliśmy ją bardzo szybko.
No.
Więc mamy czas na nasze bezsensowne rozmowy.
Tak.
Aczkolwiek pomyślałem sobie, że może jakiś temat by wziąć na rozmowę. Za bardzo nie wiem, o czym ja bym się z tobą <laughs> rozmawiał.
Nie no, nie idź tam. Tam nic nie ma.
Nie, kurczę, nie mogę tam doskoczyć, wiesz?
No właśnie. Nie idziemy tam. Dobra.
Weź tam o co mi nie bij mnie.
Ale nie będziemy rozmawiać o tym, o czym rozmawialiśmy przedtem w tym samym miejscu.
Nie, nie.
Dobrze, że tego nie słyszeliście.
Ty, właśnie szkoda, bo ja się opowiedziałem. <laughs>
<laughs>
Ale ładnie się przeszło.
No ale teraz ty, no i znowu tam, za karę idziesz tam znowu.
No znowu, bo ty nie umie.
Nie.
Kurczę, kurczę, synek potrafi. No patrz.
<laughs> Fail za failem.
Ej.
Pamiętasz, jak Asasyna nagrywałeś pierwszy raz?
Oh my godness.
<laughs>
Ty, ale u siebie w domu normalnie wziąłem tą misję.
A...
Coś tam było u ciebie.
Nie.
Nie, nie nagrałem odcinka. <laughs> Akurat mama dała mi wtedy szlaban.
A kiedy nagrasz?
<laughs> No jak wrócę od kuzyna, tam będzie kurczę, jak tam będzie nagrywać odcinek.
A może ja będę, ja już może nagram pierwszy odcinek z dwójki.
Nie, nie nagrywaj, wiesz, jeszcze zajmij się tym.
Minecraftem.
No Minecraftem się zajmij.
Ale widziałeś mój świat, nawet ci się podoba, prawda?
No widziałem, widziałem.
Jest obiecujący.
Jest obiecujący. I jak w ogóle zapraszam do oglądania mojego, bo tak kurczę, <laughs> ja się naprawdę zaczynam nieźle z tymi widzami.
No co? <laughs>
Aczkolwiek ten odcinek mój z Minecrafta, który miał też około 30 widzów, został usunięty.
No, ale to był swój pierwszy debiut.
A ty... Patrz, ale to jest dziwne. Tam było cicho, nic nie było słychać, słaba jakość obrazu i 30 widzów. A tutaj?
Czekaj, ja tam teraz pójdę, otworzę to.
Dobra, idź tam. A jakiś temat do rozmowy, bo ta gra nie wymaga aż tylu.
Dobra, co o czym porozmawiamy?
Właśnie się zastanawiam, o czym można byłoby z tobą porozmawiać.
Wymyśl temat, żaden nie... Dlaczego zostawiłeś tego druida?
Tak? To myślę, że znam już. Dobra, chodź. Jakiś temat do rozmowy.
Dobra, rozmawialiśmy o tym, że już nie mamy limitu na YouTubie.
Tak. To była dość krótka i obiecująca rozmowa.
Ale za to ile nam przyniosła radości.
Tak, nawet nie wiesz, kurczę. Ty tam do mnie dzwonisz i ona Anka. Ja mówię, no jasne, widziałeś, chyba słyszałeś
No wiem, widziałem. Słyszałem, no. No.
<laughs> co ja, i ona tam mówi, no jasne, że ja tam do nikogo nie mam, kurde no.
<laughs>
Kurde no człowieku. A tyle jeździłem rowerem, że mam pęcherze na ręce.
No mój tato też ma pęcherze, ale nie od tego.
Ty mnie nie strasz, kurde no.
Od łopaty.
Ach, od łopaty też wczoraj kopałem.
<laughs>
Musiałem ogródek przekopać.
Czy tylko uważaj.
Uważaj, bo tam można wpaść właśnie.
Wiem. Dobra, wchodzimy tam?
Nie, nie, jeszcze nie. Powołamy to. Beczki. Temat, porozmawiamy o łopacie.
Nie no, ale...
Dobra, dobra. Wymyśl coś fajnego.
Dawaj, Geronimo.
Wymyśl coś fajnego.
Jak cię? W naszych seriach, które w przyszłości zamierzamy nakręcić.
O seriach, kurczę, weź o seriach. Może to być dość bujny temat, bo my sami jeszcze nie wiemy, jak to może wyglądać.
No, byłby problem, żeby ja na PSP kręcił.
Tak, od razu mogę powiedzieć, że jak tylko wrócę od kuzyna, jak to się powiedziałem, byłem dość głupi, ale w ogóle człowiek człowiekiem nie może oglądać wszystkiego, co na przykład nagrywał JJ. To już koniec misji. I nie wiedziałem, że on już zezwolił, że można kręcić let's playe, jakieś tam filmiki właśnie z tym jego save'em.
Już dawno.
Więc jak tylko od niego wrócę, znaczy wrócę od kuzyna, nie od JJ'a, zrobię prezentację swojego świata.
Zrobić prezentację swojego świata.
Otóż tak. Mój świat jest dość zaniedbany, bo jak tam szybko budowałem, ale damy radę.
No, do mnie już nawet pisali, że chcą mój na multi dać, tylko że na Hamachi to się nie zgodziłem.
Nie.
Idziemy do restauracji?
Kasyno.
Dobra. Mów dalej.
Mówiłem ci, żebyś nie ruszał tego mikrofonu.
Dobra. <laughs>
<laughs> Mikrofon jest nietykalny.
A teraz będzie wyścig.
Jaki wyścig?
Wyścig.
Bo się ściga.
Kurde. O fuck.
Będzie młody Anakin i będzie wyścig.
To my se trochę kurczę pogramy.
No. A my nie mieliśmy teraz zrobić przerwy? Że trzy misje i następne.
A tą dupa to niedługo nie będzie. Kto się ściga?
Anakin młody będzie się ścigał. Wiesz, ten w pierwszej części co był.
Ale kto się ściga z nas?
Nie wiem, czy będziemy dwa się ścigać, czy jak.
No chyba nie. Uuu.
Trochę drogo.
Byś zajebał. <laughs> Jak ja tego kurde nie lubię. Wyprzedziłem kilka razy.
<laughs> Ja godzinę, ja pamiętam za pierwszym razem dwie godziny.
Ty robimy cięcie na tym? Bo nie wiem. Będziemy robić... Dobra, raz spróbujemy. Chyba ja się ścigam. Nie, a nie, dwóch się ścigamy.
No, raz, no.
Fuck, to będzie ciężko.
Dobra, jedziemy.
To się jakoś przyspiesza?
Nie wiem.
Bo na razie popylamy jak jakieś downy.
<laughs> A może jesteśmy?
A nie, bo to trzeba wchodzić na strzałki, jak dobrze pamiętam.
No.
Kurczę, ja nie wiem, który ja jestem. Ja jestem który? Niebieski czy zielony ja jestem?
A rusz się.
To jestem zielony, dobra.
Ale jestem niebieski.
Dobra, jeszcze raz.
Temet.
Zaraz nas ten, koniec będzie. Tak, cięcie robimy.
Nie no, my tego wam chyba nie pokażemy, bo to będzie żałosne.
My tego nie wygramy po prostu. No właśnie, bo oni już nas wyprzedzili. Dobra, czekaj, to cięcie?
Dobra, cięcie.
Do zobaczenia.
Dobra.
Witam, <laughs> Kakim.
<laughs> Ja.
Nagrywamy właśnie.
No.
Jesteśmy już na drugim etapie, postanowiliśmy, że czemu by nie nagrywać.
Oj, a.
To ja się rozwaliłem, nie ty.
Dobra. Ej, ale idziemy na drugiej stronie, bo tam była część.
Etapie na dwóch. Gdzie na drugiej stronie?
Ja ci pokażę. Jak będzie to rozdwojenie.
Akurat ja jadę pierwszy.
Dobra. I...
Na rozdwojeniu.
Tak, na rozdwojeniu w prawo. O, widzisz?
Kurde, była część.
Dałem? O, jest część, jest.
Dobra, i dobra, złapałem. Na trzecim kółku postaram się złapać.
O.
Zdążymy, nie zdążymy. Kurczę, nie wzięliśmy tego przyspieszenia.
No.
Te strzałki to są przyspieszenia. Nie damy rady.
Ale teraz tą część możemy wziąć.
Dobra.
Będziemy mieli już 9. O, lol. Czekaj.
No, kurczę, znowu nie sobie tam część, mi się przydało.
Gdzie ona jest, ta część?
Tutaj tak po boku będzie jakby.
Dobra, o, dobra. No, a jest, dobra.
Wziąłem.
Nie wiecie, jakie to jest trudne, niby...
Nie gra łatwo.
Pamiętasz, jak ty czytałeś instrukcję?
Czytam instrukcję.
<laughs> Gra jest możliwie najłatwiejsza.
Stworzona dla najmłodszych. Znowu nie zdążymy? Kurczę, synie.
Dobra.
Postanowiłem, żeby nagrywać, bo dobrze nam idzie.
<laughs> I że to jest trochę śmieszne.
A, weszłem.
Dobra, super.
A.
Dobra, nawet coś nam idzie.
Czy to widzisz, trochę ekran się przyciemnił?
Nie, ja nic nie widzę. No, ja nic nie widzę, mam czarny ekran.
<laughs>
Nic nie widać tylko.
Wlazłeś? Wlazłeś? Dobra, dobra. Uda się nam.
Czemu ten murzyn nie ma mięśnia w ogóle?
<laughs> O!
A nie, to pies.
Dobra, dobra, jest!
<laughs>
Teraz musimy tą ostatnią część wziąć, pamiętaj.
To już nie ma min chyba. Nie są nadal.
Są. Gdzie jest ta część?
Nie wiem, nie pamiętam. Trzeba łazić na to, żeby zdążyć. Kurde, ja się...
O, lol, lol, au!
No, kamera no!
Ale to ty.
No ty, bo znika kamerę.
Nie, to ty moje, to się Dobra.
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj do mnie. Teraz szybko na to. Dobra, dobra, super. Pomiędzy minami. Tutaj.
No.
I tutaj. Jeszcze nie.
No, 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 no. Jest.
I...
Trzeci etap.
To będzie ciężko. Dobra.
Oj, teraz trzeba...
Inna jest ścieżka, bo ten wredny taki pomarańczowy zepnął takiego gostka i on zginął.
O, jest, jest, weź, jest, mamy cały.
To czy? Aha, dlatego.
Mamy cały statek.
O, ja prawie spadłem.
O, sorry, ja.
Myślę, że to będzie chyba najdłuższy part jaki jest.
Ale go damy w drugim odcinku, czy w tamtym jeszcze?
Ale nie, to cały czas będzie jeden, wiesz?
Taki długi?
No.
Wiesz, dobra, możemy i tak po godzinie, czy po ile tam nagrywać.
No, a przecież i tak długo mnie nie będzie, to taka rekompensatka. Chociaż szkoda, bo ja dzisiaj miałem też inne plany trochę.
Takie? O, lol.
Pa!
<laughs>
<laughs> Razem do dziury, kurde.
A jakie były te plany?
A, nie no, coś tam jeszcze porobić. W ogóle nie będę mówił przy antenie, że...
Aha.
Antenie, kurde, to ja mówię.
<laughs>
What the... No to tak kieruję, <laughs> nie wiem, czy przyspieszać, czy nie kierować, bo mnie swędzi. Nie wiem, swędzi mnie chyba.
O, nie wlazłem.
Nie wiem, czy się drapać o kanter, czy o gaszka się podrapać.
O ja.
No kurczę, to na bank przegramy. Będzie nam coraz gorzej. Tak mnie swędzi, oczy zaczynam zrobić.
Kamera tak na ciebie działa.
Nie, ale nie, na serio, tak mnie swędzi, że... Dobra.
A tam to w tagach swędzenie nosa?
<laughs> Dobra, dawaj. Tagi są zarąbiste. W ogóle dałeś tagi na moje filmy? Daj, bo nie stawiałeś.
Na jeden nie dałem.
No to daj mi, daj nam, daj takie fajne tagi, nie wiem.
No ale... Okej, sorry. A widziałeś, jak tam tagi były?
Tagi, ty.
To akurat mój kochany kuzyn Szymon powiedział.
Wy kuzyni, kuzyni. Kuzyni bolą, kuzyni moje serce. Co ja w ogóle rymuję?
O.
Znaczy ogólnie fajnie rymuję, ale tak teraz jestem trochę zajęty.
Uważaj. O.
O, ale farcik. Dobra, wiesz, wbijamy tutaj, wbijamy, wbijamy, wbijamy.
Tylko nie zmaraj tego. O, dobra, dobra. Lol.
I kto tu zmalał?
Może zrobimy cięcie, jak przejdziemy ten fragment.
Idź tak trochę za mną, co nie?
Dobra.
Jeszcze ci kółko, no nie opłaca się robić cięcie.
Tak, to chyba będzie się 4 godziny montować. Może ty zmontujesz?
Kiedy? Czy ja mam szlaba? <laughs>
Lol. <laughs> Nie wiem, jednak może to robi to cięcie.
Nie, dobra.
Ten film będzie trwał godzinę.
No i dobra, dasz w kilku partach.
Nie, w jednym tam.
Nie, daj w kilku.
Więcej wejść będzie.
O, <laughs> niewykluczone.
Lol. <laughs>
Musiałem tylko odreagować. Wiesz, nie mamy kasy, kurde, po zero. Ja tylko przypominam, że ja miałem 10 tysięcy.
Dobrze. Pieniądze nie są najważniejsze.
Co to kurde mówi? Gościu, który dla złotówki sprzedałby własnego brata.
Ja mam brata.
<laughs> No właśnie.
<laughs> To
Jak jeszcze raz dedniemy w tym miejscu, to robię cięcie.
To teraz mnie swędzi.
Patrz, ja dedłem, <laughs> a nos mnie nie swędzi, a teraz... Kurde. Jak nie mogę, cięcie.
Jest!
Dobrze, ludzie.
No!
Ty tak od razu jest. O, musimy teraz...
Ło, slalom. A! Sorry.
To było ciekawe przeżycie. Ale kontynuując naszą rozmowę o tym, to było hardkorowe przeżycie. Ale wiecie co najlepsze? Że najpierw deda Jasiu, potem zaczynam dodać ja i znowu mnie swędzi nos. <laughs> I to tak jest. Kogo swędzi nos, ten deda po prostu. Oj, się burza zapowiada i coś się za oknem.
Okej, świat chce cię zabić.
Zapatrzyłem się na ciebie teraz.
Pamiętasz, co ostatnio napisałeś na Facebooku?
Co?
Była burza, albo ten w Minecrafcie była burza, świat chce mnie zabić.
Ty, ja sobie napisałem na Facebooku, dlaczego ta burza musi być codziennie, co nie?
No.
Opisałem i koleżanka z klasy. Nie, ona czy teraz mi się nie widziałem, to taka koleżanka po prostu napisała. Co tam napisała? Bo może lubi, że burza niby lubi codziennie być. A ja napisałem tak. Twoja wersja jest dość optymistyczna. Może być tak albo nie, ja to inaczej. Kurde no. <laughs> Czekajcie, bo nie mogę się teraz skupić. Ja pomyślałem, jak to było.
Dobra, ale przejdź to najpierw.
Dobra, przejdę, to wam powiem.
Oj, no, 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 no.
Widziałeś to? Przez teksturę się wbiliśmy. Dawaj jeszcze raz. Przez teksturę, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, no, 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 no.
Ej, to miał być przez teksturę!
A nie mówiąc, co tam napisałem? Aha, było, jest wiele wersji. To jest bardziej optymistyczna, a moja...
A, jest!
To jest bardziej optymistyczna, a moja jest bardziej realistyczna, że chce mnie zabić. <laughs> Ona napisała pozdro.
A ja uważam, że nie tylko burza chce cię zabić.
Ja uważam, że pół świata chciałby... A dobra, nieważne, nie będziemy się wyzywać. To kulturalny program, więc ja się o tobie nie rozmawiam. <laughs>
Dobra. Teraz módl się, żeby wyszło.
Nie wyjdzie. No dawaj. A i tak jest lepiej niż tamtą część. Ej, nie wrzucę mi...
<laughs> No, sorry. No.
Bo one tak zbijają. Dawaj, teraz kątem jedziemy. Dawaj za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną, za mną.
Dobra. No. No.
Za mną, patrz, teraz musi się skupić na mnie.
A. Niby się udało, no.
Masz muchę na suficie. <laughs>
Dobra, niech będzie. Dobra, mów dalej. No.
No ale o czym?
No.
<laughs> Nos mnie swędzi.
Dobra, jeszcze chcę podkreślić, że my tamtą część przechodziliśmy godzinę.
Tak? Też nie wiem. Włączyłem muzykę przez przypadek, sorry. Nie chcę mi się włączyć.
No, czwarty des w tym samym miejscu i to przez ciebie, no.
Ale patrz, to mi się udaje.
Teraz mi się nie będzie udawać, no. A.
Chła, chła. Widziałeś to? To ja mam mało życia. Ty, a my chyba razem tracimy życie, mi się zdaje, bo mamy po dwa serduszka.
Nie, bo ja się przedtem wrąbałem w skałę i straciłem... A ty wtedy miałeś trochę...
Nie zdążymy.
O.
Nie ma auta.
Nadzieja umiera ostatnia. <laughs>
Znalazł się, kurde, filmik ma.
No. Walnij głową w klawiaturę.
Tak, ta klawiatura już ledwo działa.
A ty się dziwisz? No, sorry.
Mam cię udusić.
Coś mnie zabiło. Wiesz co, ja się cieszę, że w tej grze się nie da przegrać.
<laughs> Co ty mu powiedziałeś? A wiesz, co mnie dziwi najbardziej? Że jest dwóch Obi-Wanów Kenobi. Wow, I say.
Uda ci się. No.
Właśnie przyrąbałem głową w klawiaturę odwrotnie. Dobra, mam to w dupie.
No, a może zrobimy cięcie?
Znowu.
<laughs> Tak ten film będę chyba montował 4 godziny. O!
Tylko będziemy tu...
A.
Cięcie. Cześć! Papa!
Jest!
Daliśmy radę i to akurat o dziwo, jak tylko zrobiliśmy cięcie. Tylko było cięcie na Zuzgana. <laughs> To jest dobre.
Dobra.
Do dupy mieliśmy start, wątpię, żebyśmy to wygrali. Za pierwszym razem. Dobra. Kasa!
Lol.
Straciłem kasę.
Straciłem życie.
Nie mam kasy. Bijaj, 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 bijaj.
Dasz radę?
Co? A.
Kurde. Najgorsze, że ten typek jest...
A. Dobra, szacun.
Szacun.
Udało się.
Jakaś muzyczka do tego. A nie, jest odpowiednia. Bateria mi pada. Papado. Dobra, daj już tej piosenki nie lubię. <laughs> Nie no, ona potem jest jeszcze fajna, ale to jest fajna.
Dobra. Czego jest fioletowe niebo?
<laughs> Dla nobów.
Ale teraz patrz. A teraz popatrz.
Nie będzie 10.
Będzie, patrz. Cały statek zużyliśmy. 8, 9.
Kurde. Kasę zaraz dostajemy. Ty, stówka pewnie. Ej, ładnie.
Dobra. Oto w tym miejscu chyba by wypadało zakończyć ten odcinek. Następny nagramy, jak Kamil wróci od kuzyna. Nie.
To dość optymistyczna wersja, że nie wrócę.
<laughs> Dobra.
<laughs> Ale nie, cześć ludzie.
Kończymy. Nara.